Cześć! W tym poradniku, czyli już kolejnym z podstaw Adobe After Effects, omówimy sobie optymalizację ogólnie ustawień programu pod względem szybszego renderowania i tak dalej. Ten odcinek będzie krótki i dopiero w następnym przejdziemy do bardziej zaawansowanych rzeczy, czyli myślę, że do pracy w środowisku 3D. No dobra. Aby wejść do ustawień After Effects, wybieramy Edit, Preferences i tutaj na razie wybiorę General. My sobie od razu przejdziemy do zakładki Media and Disk Cache, ponieważ to tutaj wszystko jest na razie dobrze ustawione. No dobra, czyli mam tutaj coś takiego Disk Cache. Możemy tutaj sobie wybrać rozmiar tego cache'u. Rozmiar cache'u. Nieważne, w każdym razie możemy sobie też wybrać ścieżkę, gdzie ma się znajdować. I tak, ważną rzeczą jest to, że jeśli na przykład mamy dysk SSD, szybki dysk SSD, to warto sobie ten cache stworzyć w folderze na tym dysku, nie na dysku system, znaczy no, na tym dysku SSD, na przykład tutaj. Ja sobie stworzyłem taki folder i tutaj jest cały ten cache. Tak, wybieramy sobie po prostu choose folder i wybieramy folder właśnie, który utworzyliśmy na dysku SSD. To nam znacznie przyspieszy ogólnie prędkość i wydajność całego programu. To także ja zrobiłem sobie w tym folderze Conform Media Cache. Tak, Maximum Disk Cache Size. Tutaj najlepiej ustawić jak najwięcej miejsca, które chcemy przeznaczyć. Czym więcej, tym szybciej może działać program. Kolejną w sumie ciekawostką jest Appearance. Możemy zwiększyć sobie jasność naszego interfejsu, na przykład na taki jasny albo taki ciemny. To jest raczej ciekawostka, bo ja zawsze korzystam z tego normalnego, defaultowego, ale jak komuś się podoba, to może sobie z tego skorzystać. Autosave. To jest opcja, która automatycznie zapisuje projekt co jakiś czas. Możemy tutaj sobie wyregulować ten czas, na przykład 10 minut. I tutaj są wersje projektu, bo After Effects nie zapisuje tak automatycznie projektu, w sensie, że jest jeden projekt i on się coś chwilę zapisuje, tylko on tworzy nowe, no jakby nowe pliki. Tutaj możemy sobie wybrać, czy chcemy, aby na przykład tworzył na przykład do 5 projektów dodatkowych i je nadpisywał, czy po prostu wybrać jeden i wtedy będzie ten główny nadpisywał. Tak. Ja polecam to sobie włączyć, bo często na przykład zapomnę nacisnąć Ctrl S czy coś takiego i po prostu potem na przykład program mi się skraszuje i tracę całą swoją pracę, więc nawet jest przydatna. Memory and Multiprocessing. Ta opcja wpływa kluczowo na wydajność podczas renderowania. Jest ona bardzo ważna dla mnie. Ja zawsze jej używam. Zawsze, gdy mam na przykład na nowo instaluję sobie program After Effects, to zawsze ustawiam na początku tą opcję. Tak, tutaj mamy memory, czyli ustawienia pamięci RAM. Na przykład tutaj mamy zainstalowany RAM i RAM, który jest zarezerwowany dla innych aplikacji. Czyli na przykład After Effects może na przykład zajmować wtedy 2 GB, ja mam 4 GB RAMu. To jeśli ustawimy sobie 2, że na przykład 2 na inne aplikacje, to wtedy zostają nam 2 GB na system i ogólnie After Effects zajmie 3 GB. Ja może sobie ustawię na przykład na 1, bo tyle wystarczy. Radzę zostawić też tą opcję, ponieważ wtedy podgląd będzie krótszy RAM preview, ale na przykład tylko wtedy, jeśli na przykład mamy już bardzo dużo pamięci RAM zajętej. Teraz to jest ważniejsza opcja. Jeśli nie mamy tego zaznaczonego, to zaznaczamy sobie Render Multiple Frames Simulaton. A, nieważne. No w każdym razie zaznaczamy sobie te opcje i tutaj mamy ile jest procesorów, czyli rdzeni. Ja mam dwurdzeniowy procesor słaby, więc na razie nie mogę za bardzo tego zmieniać. Gdybyśmy mieli na przykład sześciordzeniowy czy czterordzeniowy, to wtedy możemy sobie ustawić, ile rdzeni ma być wykorzystywanych przez After Effects. I tak, tutaj mamy RAM Allocation per Background CPU. Czy wybieramy, ile RAMu ma być przydzielanych na rdzeń procesora. Ja mam 1,5 GB, mam dwa rdzenie, to będzie razem 3 GB. Tak, więc myślę, że to na razie tyle. A więc mam nadzieję, że przydadzą Wam się te opcje, bo one potrafią nawet z moich takich wyliczeń, ogólnie spostrzeżeń, to nawet o 60% przyspieszają renderowanie bardziej złożonych obiektów, bardziej złożonych projektów. No i myślę, że to tyle. Dziękuję za oglądanie i cześć.